No co, jedna na górze jest. Ta reszta gdzie? Jest tam ręka na górze. Jedna. Tylko jedna. A ta reszta pewnie wyszła jeszcze. Droga, czy ręka, nie wiem, trudno powiedzieć. A gdzie reszta? Panie? Nie ma reszty. Nie widzę. Gdzie one są? Może tam dojdą do niej. Potem się patrzy na mnie z obza. Mnie widzi. Szaro, buro, ponuro, mglisto, ona mnie widzi. Tylko za jedno. Gdzie ta reszta jest? Nie widzę. Czy nie wyszły? Uciekały tam wszystkie. To nie wiem, czemu jeszcze nie wyszły. Gdzie one się podziały? No jaja. Może poleciały tam dalej. Może będą, nie, wracać nie będą, bo po co? Są, ale jaja. Doszła druga. Już są dwie.
A będziemy szukać tej reszty. Nie ma, nie ma. Czyli mamy na razie dwie. Dwie sarenki mamy, jeszcze nam zostały dwie. Do kompletu, bo cztery szły na górę. Zobaczymy, może się ten spóźnią troszkę. Ale powinny w końcu wyjść. Zobaczymy. Spokojnie. Na takiej sporej górze, to nie chcę operować zoomem, bo mi wtedy bateria siada od tego operowania zoomem, bo to na silnik chodzi. Nie ma, nie ma, nie ma. Tylko te dwie są na razie. Jedna, druga i tyle. Gdzie reszta? Musimy na nie poczekać, panie. Cały czas mnie widzi. Za mało. A te gdzie to może tu gdzieś są? Nie ma. Tu nie ma. Tylko dwie.